Inne ciekawe tematy, które pojawiły się na tej konferencji, to zdecydowanie temat stosowania w ostatnich latach w badaniach klinicznych badań, które używają właśnie za wskaźnik PCR-u, czyli patologicznej całkowitej odpowiedzi na zastosowane leczenie neoadiuwantowe. Mówimy tutaj o chemioterapii. Bądź też, jak pokazały te ostatnie badania, o których wspominałam wcześniej, połączenie chemioterapii chociażby z immunoterapią. Tutaj Sara Tolaney z Dana-Farber Cancer Institute w Massachusetts w Bostonie w Stanach Zjednoczonych wspominała o tym, że PCR jest świetnym wskaźnikiem pokazującym i w pewien sposób przewidującym, co stanie się z pacjentami w tym okresie następnych 5 lat i co stanie się z tą statystykami przeżywalności. Jest to ciekawy wątek, ponieważ wszystkie nowe badania kliniczne, które się pojawiają, za wskaźnik w pewien sposób przyjmują właśnie ten wskaźnik PCR. Oczywiście jest tam też dużo wskaźników przeżywalności. Natomiast inny uczony, Carlos Barrios, brazylijski onkolog, krytykuje poniekąd właśnie ten wskaźnik PCR, mówi, że nie jest on do końca taki idealny i proponuje, aby też w tych analizach większą uwagę tak naprawdę zwracać na wskaźnik związany z nowoczesnymi technologiami badania DNA i tutaj mówi konkretnie o tej metodzie ctDNA, która ma za zadanie dokładniejsze badanie guza i tej pozostałości po leczeniu chociażby chemioterapeutycznym. Inny wątek, który zasługuje na uwagę, to oczywiście toksyczność leków chemioterapeutycznych, która często badana jest w dłuższych odstępach czasowych po zastosowanej terapii chemioterapeutycznej. I tutaj pojawia się ważne pytanie o deeskalację, czyli nawiązanie trochę do tego, o czym wspominałam wcześniej. I też ważne pytanie o rolę antracyklin w tych różnych schematach leczenia, które do tej pory stosujemy. Być może w przyszłości okaże się tak, że leczenie chemioterapeutykami na bazie platyn i pochodnych platyny będzie odchodziło do lamusa, będziemy bardziej skupiać się na tych lekach immunoterapeutycznych, czyli bazujących na ciałach monoklonalnych i też jak widzimy, badania nad koniugatami postępują, być może w przyszłości będziemy bardziej większą uwagę skupiać na właśnie immunoterapii i koniugatach, a mniejszą na takiej stricte klasycznej chemioterapii. A więc być może to jest jakiś wątek i trend, w którym będziemy podążać.
Zostało zadane też zasadne pytanie o zażywanie większości środków chemioterapeutycznych drogą doustną. Być może to też jest jakiś trend, który w najbliższym czasie będziemy obserwować. Niesamowicie ekscytujące wyniki, a więc czekamy na więcej.
Nie bądź sama, bądź dobrze poinformowana.
I na koniec jeszcze jeden ciekawy wątek, który został poruszony na konferencji, a mianowicie mam tu na myśli zachowanie płodności. Bardzo cieszy mnie wiadomość, że w zaleceniach, czy to ESMO, czy też tych zaleceniach, które były przedstawiane na konferencji Global Academy of Women's Cancer, pojawiła się informacja o nieodzownym i natychmiastowym wręcz doradztwie związanym z zachowaniem płodności dla wszystkich kobiet, niezależnie od stadium raka i też typu biologicznego raka. A więc te zalecenia pojawiają się i myślę, że z czasem ta wiedza stanie się również powszechna i w naszym kraju. Też ciekawy wątek został poruszony w związku właśnie z kobietami, które przechorowały raka piersi, a decydują się na ciążę po przebytym raku piersi. Mianowicie bardzo często te kobiety z automatu po przechorowanym raku piersi w momencie bycia w ciąży są kwalifikowane do prowadzenia ciąży ze zwiększonym nadzorem, czyli jakby są od razu zakwalifikowane do tej kategorii wysokiego ryzyka kobiet w ciąży. I tutaj statystyki być może w związku właśnie z taką procedurą wskazują, że większa jest liczba kobiet w ciąży po przebytym raku piersi, które mają wykonaną, które wcześniej rozwiązują ciążę, bądź też poddają się cesarskiemu cięciu. I tutaj naukowcy i onkolodzy kliniczni biorący udział w tej konferencji mówią, że właśnie nie jest to najprawdopodobniej efekt tego, że te kobiety mają większe ryzyko, bo miały raka, tylko to jest trochę takie chuchanie na zimne w sytuacji tych kobiet, które mają historię nowotworową i aby zabezpieczyć je i aby były bezpieczne, bardzo często podejmuje się decyzję o właśnie wcześniejszym rozwiązaniu ciąży bądź też cesarskim cięciu. I według tych onkologów, którzy pojawili się na tej konferencji, być może w większości wypadków jest to działanie bezpodstawne i temu trzeba się przyjrzeć. Drugi ważny wątek, który padł na tej konferencji, to przed staraniem się o dziecko po przebytym raku piersi padło pytanie o zasadność wykonywania badania PET czy tomografii przed ewentualnym zajściem w ciążę. I tutaj, jako że nie ma jasnych i ściśle sprecyzowanych zaleceń dotyczących właśnie takiego postępowania. Lekarze onkolodzy wypowiadający się na tej konferencji jasno i otwarcie zgodzili się w temacie, że takie decyzje co do dalszego wykonywania diagnostyki powinny być podejmowane na podstawie indywidualnej historii danej pacjentki i też typu biologicznego i wielu, wielu innych czynników, które powinny być wzięte pod uwagę, chociażby jej ryzyka występowania wznowy w takim podejściu pogłębionej diagnostyki.
OnkoFitka Lidka.
I to już wszystkie wątki, które chciałam z Wami poruszyć i podzielić się z nimi z Wami w związku z moim uczestnictwem na konferencji Global Academy of Women's Cancer. A więc zdecydowanie, dziewczyny, dużo się dzieje w przypadku diagnozowania i leczenia i może być tak, że za kilka lat po prostu to leczenie będzie wywrócone do góry nogami, jeżeli mówimy o leczeniu raków piersi i będzie jeszcze bardziej skuteczne. Tego sobie i Wam życzę. Dziękuję Wam za uwagę dzisiaj. Ściskam Was mocno. Możecie wspierać mnie na Patronite, mój profil OnkoFitka Lidka. Lajkujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za uwagę. Ściskam serdecznie. Życzę miłego dnia. Cześć!